No i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Profesor Detektorysta. W kolejnym odcinku, tak naprawdę pierwszym z serii, najprawdopodobniej ośmiu, bo właśnie zaczynamy je nagrywać, ośmiu odcinków o Q trzydzieści pięć. Będą to dosyć obszerne materiały, podzielone na pewne tematy, czyli na przykład czułość, częstotliwość, tony, różne takie porady i ciekawostki, jeśli chodzi o ten wykrywacz, i mam nadzieję, że w tych właśnie w tych kilku odcinkach znajdziecie wszystkie informacje, jakie będą Wam przydatne później w terenie. Zacznijmy w tym odcinku oczywiście o rzeczach ogólnych, o informacjach ogólnych typu cena, parametry, możliwości i w każdym kolejnym odcinku, które będę wrzucać najprawdopodobniej tego samego dnia, będą omawiane wszystkie poszczególne kwestie. Zanim, moi drodzy, zaczniemy, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie ten kanał. Większość z Was to robi, ale nie subskrybuje. I jeśli byście chcieli, możecie wesprzeć mój kanał poprzez Buy Coffee, poprzez kupienie drobnej, małej kawusi na przykład na rzecz wsparcia kanału. Przypięty link w komentarzu, a teraz już lecimy z materiałem. Pierwsze zasadnicze pytanie, jakim wykrywaczem jest Quest Q trzydzieści pięć? No to jest przede wszystkim wykrywacz dla początkujących w przedziale cenowym od tysiąca do dwóch, czyli takie wykrywacze, które są e, tanie, mimo wszystko, jak na oczywiście markowe sprzęty. E, to jest pierwsza rzecz. Druga, całkiem proste, ale już dające pewne możliwości. I ten konkretny wykrywacz właśnie kosztuje tysiąc pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na ten moment, e, w którym publikuję ten film oczywiście. Dodatkowo w zestawie, w zestawie w tej cenie macie słuchawki bezprzewodowe, co na przykład w innych wykrywaczach w tym przedziale cenowym nie jest wcale takie oczywiste. Tutaj już macie to w zestawie i to jeszcze bezprzewodowe, także bardzo fajna e, sprawa. Kolejna rzecz, wykrywacz jest wodoszczelny, w pełni wodoszczelny do pięciu metrów. Co to oznacza? Bo często pytacie, no dobra, bo napisali, że jest wodoszczelny, a może wcale nie jest. Nie, moi drodzy, jeśli jest tak podane, jest pięć metrów wodoszczelny, może, możecie zanurzyć ten wykrywacz, czyli możecie z nim na przykład zanurkować, całym wykrywaczem zanurzonym brodzić gdzieś tam w wodzie, w jeziorze, w morzu, gdzie chcecie i nic mu się nie stanie. Oczywiście, jeśli by mu się coś stało, no bo to jednak jest zawsze jakieś tam minimalne ryzyko, czy to z telefonem, czy jakimkolwiek innym urządzeniem, typu na przykład kamera, no to e, gwarancja Wam to po prostu obejmuje. Natomiast e, z tego co wiem, e, Quest na przykład Q trzydzieści pięć nie jest awaryjny pod tym kątem, nic mu się nie dzieje i raczej są to przypadki po prostu bardzo odosobnione, bardzo pojedyncze, e, więc nie ma się tutaj co martwić i jest to jak najbardziej duży plus tego urządzenia. O czym warto wspomnieć mówiąc o Questie Q trzydzieści pięć, to na pewno o gwarancji. Dlaczego? Ano dlatego, że dwadzieścia cztery miesiące gwarancji mamy na cewkę i sześćdziesiąt, aż sześćdziesiąt miesięcy mamy na elektronikę, czyli na panel. To jest naprawdę bardzo, bardzo długa gwarancja i zazwyczaj, jeśli ktoś zaczyna od wykrywaczy w tym przedziale cenowym, to i tak prędzej czy później przechodzą naj, najczęściej oczywiście na wykrywacze z dużo wyższej półki, także tak naprawdę całą swoją przygodę z początkującym takim wykrywaczem będziecie mieli ubezpieczoną w postaci gwarancji. Także bardzo fajny i bar- bardzo duży plus w postaci tej długiej gwarancji, zwłaszcza na elektronikę. Oczywiście ten wykrywacz jest też wykrywaczem nowoczesnym, również pod kątem wizualnym. Wygląda on po prostu nieźle. Ja wiem, że e, dużo część z Was powie, że no ale jakie to ma w ogóle znaczenie? No otóż dla niektórych na pewno znaczenie jakieś ma, e, więc wiecie, dużo jest takich osób, które muszą kupić też na wzrok i musi im się coś też podobać i jak najbardziej jest to pewien swego rodzaju czynnik, ale pomijając to, że on po prostu wygląda nieźle, e, no to mamy też sztycę teleskopową, również regulowany tutaj podłokietnik. Czekajcie, bo tutaj kabel mi wadzi i się trochę tutaj brudu dostało, natomiast mamy tutaj, jak widzicie, w pełni regulowaną tę rączkę z panelem, także możecie sobie dostosować na długą rękę, na krótką rękę. Dla dziecka na przykład też można to wszystko ustawić, dostosować, także nie każdy wykrywacz ma te regulacje tutaj. No i oczywiście pozostałe tutaj sztyce również, części sztycy również są regulowane teleskopowo, więc jest szybki montaż, żadne śrubki, inne tego typu rzeczy. Raz, dwa składamy i mamy, i, i sobie możemy chodzić, także e, ważna rzecz. Cała konstrukcja jest dosyć stabilna. E, będąc oczywiście obiektywnym, muszę wspomnieć, że minimalne luzy czuję tutaj w rękojeści e, podczas przemiatania. E, to jest dosłownie minimalne, ogólnie całe plastiki e, są nieźle wykonane i jak na sprzęt w przedziale właśnie ten tysiąc do dwóch tysięcy, no to można powiedzieć, że jest naprawdę dobrze wykonany. Pierwsze pytanie, na które Wam odpowiem, które bardzo, ale to bardzo często pada. Szukacie wykrywacza, który jest prosty w obsłudze, a jednocześnie bardzo skuteczny, ale zawsze pada, może nie zawsze, ale bardzo często pada to pytanie, czy jest to prosty wykrywacz, z którym sobie poradzę? Słuchajcie, niektórzy mogą się z tym nie zgodzić, ja natomiast mam zdanie takie, że taki typ wykrywacza w tym przedziale cenowym, z takimi możliwościami, które ma, a kilka ma, no to jest naprawdę bardzo prosta rzecz i każdy, kto przeczyta instrukcję, wspomoże się tego typu filmami, jak ten, który dla Was nagrywam i będę nagrywać zaraz, no to powinien sobie bez trudu poradzić z tym wykrywaczem. Reszta to jest po prostu praktyka w terenie, to jest, wiecie, to jest jak jazda samochodem, nie? Musicie wyczuć samochód, musicie e, przejeździć swoje godziny, żeby czerpać i przyjemność z jazdy tym samochodem, jak i czuć się w nim komfortowo i bezpiecznie. To samo jest z wykrywaczem. Po prostu trzeba kilka godzin, kilkanaście, kilkadziesiąt z wykrywaczem przechodzić i zaczniecie go rozumieć w stu procentach i czuć. Natomiast jest to wykrywacz naprawdę banalnie prosty i kilka funkcji to jest, wiecie, to jest prostsze jak obsługa pilota. Tak naprawdę, jeśli chodzi o same ustawienia, panel, opcje i tak dalej. Kilka jakby teoretycznych rzeczy, o których trzeba pamiętać, a później to już jest tylko praktyka w terenie, która będzie owocować doświadczeniem, a to doświadczenie będziecie przekuwać na jeszcze lepsze wykorzystywanie tych opcji ustawień i oczywiście później jeszcze lepsze efekty. Co jeszcze nam oferuje Quest Q trzydzieści pięć? To są tryby pracy już takie gotowe, wiecie, że tylko przemieniacie sobie tryb, wybieracie jeden z nich, dostosowany do danych poszukiwań i do tego, czego zamierzacie szukać, więc tryby pracy jest ich sześć, w kolejnych odcinkach będę to omawiać. Dodatkowo są cztery tryby audio, więc jest też możliwość dostosowania dźwięku w tym urządzeniu pod własne ucho, bo to trzeba, o tym trzeba pamiętać, że audio dostosować pod własne ucho i preferencje. I kolejnym plusem jest, e, moi drodzy, częstotliwość, która jest tutaj do wyboru w trzech postaciach, w trzech e, jakby możliwościach, czyli pięć, trzynaście i dwadzieścia jeden kiloherców, więc jest to w tym przedziale cenowym, e, nie zawsze jest to w ogóle w innych wykrywaczach, tak jakby, więc tutaj duży plus za to, bo możecie dostosować częstotliwość pod poszukiwania, pod cele, jakie zamierzacie szukać, jak i się odstroić od zakłóceń w ten sposób, natomiast o tym będę właśnie opowiadać w kolejnych odcinkach. I tak naprawdę jeśli chodzi o najważniejsze funkcje, czyli jeszcze czułość jest i oczywiście namierzanie pinpoint, bo też się takie pytania zdarzają dosyć często, ja oczywiście, ja akurat tej funkcji nie używam w ogóle w żadnym wykrywaczu, natomiast z tego co wiem, to chyba każdy wykrywacz markowy ma taką funkcję, nawet ten niemarkowy też. Więc namierzanie pinpoint, namierzanie dokładne celu też oczywiście w tym wykrywaczu jest. Oprócz tego jest oczywiście wbudowany akumulator, więc nie jest on na wymienne baterie. Dzięki temu jest właśnie wodoszczelny. Regulacja głośności, o to też często pytacie, latarka L E D. I tak naprawdę jeśli chodzi o takie ważne rzeczy, to chyba by było na tyle, jeśli chodzi o właśnie z grubsza opowiedzenie o tym wykrywaczu. Także pierwszy odcinek, mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego, czegoś ciekawego, czegoś, co Wam było potrzebne na temat Questa Q trzydzieści pięć. Jeśli tak, to dajcie znać w komentarzu, pamiętajcie, łapeczka w górę, subskrypcja kanału i tak naprawdę po tym filmie kilka minut i będzie następny film już z, tematy, z tematami bardziej omówionymi, bardziej szczegółowo, więc na pewno warto zajrzeć i być na bieżąco. Do następnego.